To miało być nagranie na wesoło, o wielkiej szansie, o nowych możliwościach rozwoju kobiecej piłki w Polsce, ale niestety będzie na smutno, bo UEFA zdecydowała, że Polska nie zorganizuje Mistrzostw Europy Kobiet w 2029 roku, bo zorganizują je po raz piąty w swojej historii Niemcy. I pewnie ten turniej się obroni. To znaczy on będzie bardzo udany, z wypełnionymi stadionami, z kapitalną atmosferą na trybunach, na ulicach niemieckich miast, bo Niemcy to taki sprawdzony wybór. Wielkie tradycje, wielkie sukcesy w kobiecej piłce. Tylko jednego w tej decyzji nie rozumiem i przeboleć nie mogę. Tego mówienia i powtarzania na każdym kroku przez UEFA, że chce zrównywać szanse. Bo to był moment, żeby rzeczywiście włączyć do świata kobiecej piłki następne kraje. Podbić kobiecą piłką nowe terytoria. Faktycznie wypchnąć ten turniej po raz pierwszy w historii na wschód od Monachium. Ale nie. UEFA sloganowo traktuje to mówienie o zrównywaniu szans, a działań nie widać. To znaczy znów zdecydowała się na taki bardzo bezpieczny wybór. Nie dała się Polsce przekonać, że warto dać jej szansę, bo tym byłoby euro zorganizowane w Polsce. Wielką, wielką szansą na rozwój tej dyscypliny w naszym kraju i sygnałem wysłanym do całej wschodniej części Europy, tej zza żelaznej kurtyny, że zapraszamy, że kobieca piłka też zawitała już w tę część kontynentu. Niestety ta szansa przechodzi obok nosa, ale po kolei. Na ostatniej prostej liczyły się trzy kandydatury. Polski, Niemiec i wspólna przedstawiona przez Szwecję i Danię. Na koniec, na ostatniej prostej wykluczyła się z tego grona Portugalia, która bardzo długo uchodziła za faworyta do zorganizowania tych mistrzostw. Wycofała się dlatego, że w dużej mierze musi już koncentrować się na turnieju męskim, który odbędzie się w 2030 roku, w który współorganizuje z Hiszpanią i Marokiem. Chodzi oczywiście o mundial. No i tam głowy już są zaprzątnięte tym turniejem. Trudno by było tak rok po roku zorganizować dwie duże imprezy u siebie, więc wydawało się, że pozostali zyskują szansę, że to jest też szansa dla Polski. Tym bardziej, że ta kandydatura miała ręce i nogi. To znaczy mamy piękne, nowoczesne stadiony, mamy doświadczenie w organizowaniu wielkich imprez i UEFA o tym wie, bo przecież powierzała nam Euro w 2012 roku, powierzała nam organizowanie młodzieżowych turniejów męskich i kobiecych. Były u nas finały Ligi Europy, Ligi Konferencji, czy mecz o Superpuchar Europy. I za każdym razem Europejska Federacja wystawiała nam bardzo wysokie oceny i była zadowolona z tego, jak te turnieje zostały zorganizowane. Więc teraz, gdy PZPN grał właśnie tą kartą, no to wydawało się, że że to jest karta mocna, że rzeczywiście można spróbować UEFA tym przekonać, że jesteśmy dobrym organizatorem i że swoje już w kobiecej piłce zaczęliśmy robić. Bo to nie tak, że my tylko czekaliśmy na szansę. My organizujemy młodzieżowe mistrzostwa Europy i świata. Pierwszy raz w historii reprezentacja dorosła dostała się na Euro właśnie w tym roku. Zresztą 3 grudnia to pierwsza rocznica tego zwycięstwa nad Austrią w barażach i wywalczenia wyjazdu do Szwajcarii. I to wszystko pokazywało, że my szczebel po szczebelku idziemy na górę. Ale euro mogło sprawić, że chwytalibyśmy co któryś szczebelek i wspinali się znacznie szybciej. I do tych zakładanych przez siebie celów doszlibyśmy znacznie, znacznie łatwiej i znacznie szybciej. Polska chce mieć kiedyś 100 tysięcy aktywnych piłkarek. Dzisiaj to jest około 30 tysięcy. Z tym turniejem byłoby o to znacznie łatwiej, bo Polska potrzebuje dzisiaj, jeśli chodzi o kobiecą piłkę, widoczności, zainteresowania mediów, zainteresowania sponsorów, zainteresowania kibiców, pokazania tych piłkarek jak najszerzej, zainteresowania tą dyscypliną, zaproszenia na stadiony, by pokazać i pozyskać tego kibica dla siebie, by on później przychodził na mecze ligowe. Dlatego UEFA tak dużo mówi o legacy tych swoich turniejów, o dziedzictwie, które ma zostawiać po sobie euro. Czyli kończy się finał, jest ostatni gwizdek, ale ta sprawa w kraju gospodarza cały czas trwa. To znaczy UEFA chce, by gospodarz cały czas w danym aspekcie się rozwijał. To znaczy, na przykładzie Anglii. Gdy ona organizowała turniej, to później tym ich legacy było włączenie szkół do promocji kobiecej piłki. Do tego, by dziewczynki na WF-ach tę piłkę kopały, by kluby też zostały w to zaangażowane. Ale może, żeby nie szukać na wyspach, tylko zacząć od Polski. W związku z tym, że już organizowaliśmy Mistrzostwa Europy do lat 19 w tym roku, no to PZPN zorganizował chociażby taki mentorski kurs dla byłych piłkarek, dla kobiet, które chcą znaleźć swoje miejsce w tym świecie piłkarskim i odnaleźć się na jakichś stanowiskach, czy to jako działaczki, czy jako trenerki, czy pracownice klubów i ułatwiały im start. I o takie działania chodzi UEFA. Tylko że w przypadku dużego turnieju, dorosłego turnieju, tych środków do wydania, do zorganizowania różnych przedsięwzięć jest znacznie, znacznie więcej. I to tej szansy szkoda najbardziej, bo turniej trwałby miesiąc i to byłby pewnie miesiąc fantastyczny, ale to wszystko, co działoby się jeszcze przez te 3 lata ponad do tego momentu i to, co działoby się później, tego szkoda najbardziej. To tam została zaprzepaszczona bardzo duża szansa i ja trochę tej decyzji UEFA zrozumieć nie potrafię, bo Polska pokazała, że może, że na tę szansę po prostu zapracowała, że mogła ją otrzymać i pewnie by podołała. Dałaby radę ten turniej zorganizować i zysk z tego również dla samej UEFA byłby olbrzymi. Natomiast mówimy przy okazji o wielkiej porażce polskiego lobbingu i polskich wpływów w UEFA, bo okazuje się, że z tych trzech kandydatur Polska dostała głosów zdecydowanie najmniej. To znaczy 15 członków Komitetu Wykonawczego UEFA głosowało na zwycięskie Niemcy. Dwie osoby zagłosowały na propozycję ze Skandynawii, a okrągłe 0 oddało swój głos na Polskę. I to jest druzgocące. Mówimy o deklasacji polskiej propozycji. I myślę, że tu nie chodzi o merytorykę, o to, co zostało zaproponowane w ofercie. Tutaj chodzi o to, jak lobbujesz, jak naciskasz, jak wywierasz wpływ, jak przekonujesz do swojej racji, jaką narrację wokół swojego turnieju jesteś w stanie zbudować. To na tym polegli polscy działacze. I to pokazuje, jakie jest miejsce dzisiaj PZPN-u w Europejskiej Federacji. Jak ten wpływ jest marginalny. Wielka szkoda, bo były sygnały, że nie jest z nami jakoś w UEFA fantastycznie. Tutaj można powiedzieć o tym, że Cezary Kulesza ubiegał się przecież o miejsce w tym komitecie wykonawczym, no i też ubiegał się nieskutecznie. No ale teraz to już jest nie czerwona lampka, tylko ewidentny alarm, gdzie jest to polskie miejsce, ile my możemy, do czego my możemy UEFA przekonać, chociażby w aspekcie kobiecej piłki, bo myślę, że w piłce męskiej jest trochę lepiej, jest trochę inaczej. Natomiast tutaj tego zaufania ciągle nie mamy, mimo że przecież już trochę zrobiliśmy, już jednak te kroki zostały wykonane. Szkoda, bo przegrywamy po raz drugi. Chcieliśmy ten turniej zorganizować już w tym roku. Ubiegaliśmy się o niego 2 lata temu, przegraliśmy ze Szwajcarią, teraz przegrywamy z Niemcami, ale mam nadzieję, że to 3 razy sztuka, że się nie zniechęcimy, że spróbujemy po raz trzeci, bo ta szansa jest zbyt duża i zbyt obiecująca, by nie schylić się po nią raz jeszcze. No, dzisiaj na smutno, ale może kiedyś taki vlog już będzie trochę weselszy, tak? No, za to trzymam kciuki, także to tyle. Subskrybujcie, oglądajcie, dawajcie łapki w górę i czekam na wasze komentarze.